Dobrę, ja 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 Francuz. i sobie ja po no um, nie ja po składnictwie, kiedy wiem, czíte movu no moja druga rodzina doświadczyła? Kiedy u do o Francji, one francusku, mowu i ludejskie, kazaleń, to jest lerko v Wam potrzebno 3 misjacje i później wibudete powolet normalno angielsko. Nie pracowalo, nie było nie było tak wona ona otrzymała trzy misja tsi uh, Lexi o nie przesłowało, co starał się i won nie nie znala jak uh, jak wcite, Kiedy uh, nie pracuje z książki, on nie czytaje często, to dużo um, przeczytaje. Um, ona zmusza do פרווילה, אלה נפרצובה לו. דבנו, עוברילה פרופוצי פרובלמו, נשה ראשנית, פריבאטנה אלקסיה. prywatny wykradacz, wy możesz mi kontent, i budować kontent dla, dla was. ludine czyje, i czyje ludy, nie, z czyje pracuje ze slużenia, więcę uh, zwyj Pamiat pracuje ze napisenia. Um, jak żowi o grupi, o grupie uczniów, uh, nie ma możliwości możliwość tej uh, kurs. Uh, to, to... Dumate te proces a uh, kolewe budy po kurs. To takoż moja druga kole poczuwala francese a uh, nie znalapo המורף. כל אלה נפחי כלד, צ'סטו וזבויית סלובניקי, זפס, זה נורמל זה סטייציה, זה... ludami, ale Wy możecie szukać informacji o Waszym języku, jak jak czytać ten in Inni ludzie mają pomagacie wam i chce a uh, wasz livo szukacie informaciju na o na pravila ya vi corro voiou ça d'où je presto a uh, kole leksi leksi stajutja uh, vy můžete um, pokračovat povinně. Povinně. Um, Kole se skláníše označuje uh, svý rýven. Já budu že vy můžete šukat Um, pravile um, prostiche um content prostiche em um, z takimi składnymi Podívající si content bude korismu dla vás. Děkuji za um, služení i do pobažení.